Dwa kolejne albumy z serii komiksowej Lucky Luke autorstwa Morris, tom 5 i 6. Tom 5 zatytułowany jest Lucky Luke kontra Pat Poker i został wydany w 1953 roku. Zawiera dwa opowiadania, stanowiące jednak pewną całość, jako że w obu głównym złoczyńcą jest tytułowy Pat Poker. Pierwsze opowiadanie nosi tytuł Rozprawa w Red City i pochodzi z roku 51. W opowiadaniu tym Lucky Luke zostaje wyznaczony na szeryfa tytułowego miasteczka, cieszącego się złą opinią, ale po drodze ktoś kradnie mu konia i ubranie i zmuszony jest pożyczyć ciuchy, w których wygląda jak ostatnia łajza. Tak też traktują go przestępcy w miasteczku, którymi rządzi właściciel salonu i pokerzysta oszust o imieniu Pat Poker. Lucky Luke stopniowo demaskuje się jako mistrz rewolwera, aresztuje ludzi Pata, a jego samego zabija w pojedynku. Okazuje się jednak, że Pat żyje, ucieka, ale zostaje schwytany i wpakowany do pudła. Pomysł wyjściowy tego opowiadania jest zabawny. Gdy obserwujemy wszystkie złośliwości, którymi raczą naszego bohatera niczego nieświadomi przestępcy, podczas gdy my z góry wiemy, że wcześniej czy później role się odwrócą. Luke cierpliwie znosi to wszystko, może nawet trochę tak samo jak nas, bawi go ta sytuacja. Niestety zakończenie opowiadania jest już dużo gorsze. Na ostatnich paru stronach nie bardzo wiem, co się dzieje. W jaki sposób Pat ucieka, jak go łapią. Narracja i logika wydarzeń całkowicie się sypią. Jeszcze bardziej sypie się kreska Morris. Cały album sprawia wrażenie narysowanego na kolanie. Znika tło, postacie stają się malutkie i ledwo naszkicowane. Wracają jakieś prymitywne, disneyowskie sposoby ukazania ruchu, jakby Morris cofnął się do czasu, w którym uczył się dopiero rysować. A twarze postaci, w tym głównych, są narysowane fatalnie. Drugie opowiadanie nosi tytuł Zamieszanie w Tumbleweed, pochodzi z 52 roku i doprowadza do końca urwaną w pół zdania historię Pata Pokera. Lucky Luke przybywa do tytułowego miasteczka, gdzie uciera nosa miejscowemu bandycie o imieniu Angel Face. Wkrótce przybywa Pat Poker, który najwyraźniej uciekł z więzienia i nieświadomy obecności swego śmiertelnego wroga wygrywa w pokera miejscowy salon. Wchodzi w układ z Angel Face'em, by pozbyć się Luke'a, ale wszystkie fortele zawodzą. Ostatecznie próbuje uciekać, ale Luke dogania go i z powrotem pakuje do więzienia.
Całe to starcie z miejscowym twardzielem jest czymś, co już widzieliśmy wielokrotnie w serii i nie wzbudza ono już u nas większych emocji. Ciekawszą postacią jest Pat Poker, a najbardziej interesującą sceną ta, w której aranżuje on mecz pokera, podczas którego Lucky Luke ma zostać zastrzelony z karabinu przez Angel Face'a. Pomysł nie wypala jednak, bo Luke jest zbyt sprytny, by usiąść plecami do okna. To, co mi tu przeszkadza, poza małym intelektem rywali głównego bohatera, to wyraźny brak kultury Luke'a. Na przykład tutaj widzimy, jak idąc ochlapuje wodą parę przyglądających się wydarzeniom kowbojów, ale nie zatrzymuje się, by ich za to przeprosić. Poziom rysunków nie poprawia się zbytnio w stosunku do tego, co widzieliśmy wcześniej. Mogę uwierzyć w fenomenalne umiejętności strzeleckie Luke'a, ale w jego siłę Supermana, widoczną w tym miejscu, już nie bardzo. Rysunki ponownie wyglądają, jakby autor nie przykładał się do nich. Ten rysunek kobiety jest zdumiewający, nawet jeżeli założymy, że Morris nie umiał na tym etapie rysować postaci kobiecych. A na koniec ciekawostka, co przypomina wam ten rysunek? Tom szósty zatytułowany jest Wyjęci spod prawa i został wydany w 1954 roku. Jego główną częścią jest 34-stronicowe opowiadanie pod tym samym tytułem, które zostało opublikowane pierwotnie w latach 51-52. Przeciwnikami Lucky Luke'a są w nim czterej bracia Daltonowie, których hersztem jest najmniejszy z nich Bob. Rabują oni banki i dyliżanse, ale gdy uprowadzają wagon towarowy z sejfem, wylatują w powietrze, bo Luke ukrył w nim dynamit. Luke pakuje braci do pudła, ale ci uciekają z niego i przenoszą się do Kansas City. Nasz bohater podąża za nimi i osacza podczas kolejnego napadu na bank. Ostatni rysunek pokazuje ich groby. Widzieliśmy już w poprzednich tomach, że Morris skupia się na stworzeniu interesującego złoczyńcy, który byłby godnym rywalem dla Lucky Luke'a. Ten album wprowadza najsłynniejszych z nich, którzy pomimo końcowego rysunku pojawiać się będą jeszcze wielokrotnie. Daltonowie to autentyczni przestępcy z historii Dzikiego Zachodu, chociaż tak naprawdę było ich trzech, a nie czterech. Autorowi najbardziej zależało na ich fizycznym podobieństwie. Mają oni takie same głowy, ale są różnego wzrostu, co stwarza naturalny element komiczny. Zwłaszcza, że poruszają się w pełnej ze sobą synchronizacji. W odróżnieniu do amerykańskich westernów, gdzie wyjęci spod prawa są często idealizowani, Morris przedstawia ich jako bandę półgłówków, o czym świadczy już jedna z pierwszych scen, kiedy nie są w stanie podzielić łupu na cztery części. Sam komiks ma parę ciekawie pomyślanych momentów. Ucieczka Daltonów z więzienia jest dość pomysłowa.
Niestety jest tu też sporo idiotyzmów. Na przykład w tym momencie Luke przygważdża napastników ladą barową do ściany. Czyli mamy uwierzyć, że Luke jest silniejszy niż czterech mężczyzn plus masa lady, która też jest chyba niemała. Do tego Daltonowie wyrywają się z opresji, wysadzając się w powietrze dynamitem. Nawiasem mówiąc, nie jest to jedyny moment, kiedy przeżywają tego typu eksplozje. W ogóle logika nie jest tu jakoś ściśle przestrzegana. Raczej nagina się ją dla uzyskania jakiegoś doraźnego efektu komicznego. Daltonowie przechodzą operacje plastyczne, by uchronić się przed pościgiem ze strony stróżów prawa, tylko po to, żeby odkryć, że ich nowe twarze też są poszukiwane listem gończym. Wracają więc do tego samego lekarza, żeby dostać swe poprzednie twarze z powrotem. Rysunkowo wciąż mam do czynienia z pospieszną robotą, chociaż podobać się może sama koncepcja wizualna dotycząca braci. Mam wrażenie, że najgorzej autorowi wychodzą twarze postaci drugoplanowych. Ten rysunek Luka przeskakującego przez ladę to taki bardziej nasz Tytus, podobnie jak te niżej. Ten widok na miasteczko z góry jest jedną z nielicznych prób ambitniejszego rysunku, ale z kolei konie są bardzo uproszczone. Dodatkiem do tego opowiadania jest 10-stronicowa historyjka pod tytułem Powrót braci Daltonów, które pochodzi z 52 roku. Wbrew pozorom opowiadanie to nie przywraca Daltonów do życia. Jest to historia tego, jak Luke spotyka nowego szeryfa, który twierdzi, że to on aresztował braci, podczas gdy w istocie jest ostatnim tchórzem. Chcąc unaocznić to mieszkańcom miasteczka, Luke przebiera trójkę przyjaciół i siebie za Daltonów, po czym inscenizuje powieszenie szeryfa. Historia dość okrutna i mało wiarygodna, będąca jednak zapowiedzią tego, że Morris nie ma zamiaru pozbywać się tych postaci. Natomiast z cyklu Interesujące podobieństwa mamy ten rysunek Daltona strzelającego do linii telefonicznych.